Cześć. Dzisiaj e, pokażę Wam sekundę, tutaj kabel mi zaplątał, bo muszę ładować kamerę. Mam taką na specjalnie baterię. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bransoletkę fishtail z charmsem. Yy, może to zrobię w innym filmiku, który będę kręciła telefonem. A dzisiaj tak pomyślałam, że możemy zrobić na lumie. Tym, dla przypomnienia, możemy zrobić coś fajnego, typu serduszko. Wiem, że to może troszeczkę <laughs> nie przypomina serduszka, bo ja tam nie mam takich specjalnych do tego zdolności, do gumek, chociaż czasem to mi się bardzo, bardzo ładne projekty udają. Nie żebym się jakoś tak chwaliła specjalnie, ale naprawdę, czasem są takie ładne, że aż... Dobra. Dzisiaj zrobimy szydełkiem i lumem. Nasz temat, temat przewodni. Zrobimy serduszko. No więc możemy zacząć. Ja robię to, tego, to jest taki charm z tą bransoletki. Hmm, dobra. Pokażę jeszcze, jak zamontować, ale to muszę później przynieść jeszcze tą bransoletkę. Ja biorę róż, różowe gumki. Okej. Biorę szydełko, również będziemy też potrzebowali, ale na razie je odkładamy. Okej. Więc tak. Dwie gumki, najpierw jedna i tą, te dwie gumeczki. Ja zrobię dzisiaj z tego bransoletkę, z tego serduszka. Bardzo fajnie wygląda. Dwie gumeczki. Dwie gumeczki. I nakładam ją tak. I tak trzy razy. Czyli to liczymy jako y, żaden raz. Teraz tak. Drugi raz. Znaczy pierwszy. Drugi. Czekajcie. Drugi. Trzeci. Przepraszam, cztery razy. Czyli razem pięć. To jest trzeci. Znaczy czwarty i piąty. Ja robię z tego taką fajną bransoletkę. Mamy. Teraz jedną gumeczkę w ten sposób. Nakładam. Tak. Teraz, teraz tak jadę dotąd. Dotąd. Jeśli to widać.
Czekajcie, bo muszę pomyśleć, jak to się teraz zrobiło. Nie, robimy to tak, czekajcie, pokażę wam. Dalej jeszcze musimy to zrobić. Mm, tak. Czekajcie, sekundeczkę. Dwie gumeczki. No i włos mi się zaplątał. Jeszcze tutaj i dotąd. Dotąd. I tak samo po tej stronie. Dalej. Okej. Dotąd. Tu trochę niżej. Już nie będzie nic wtedy widać, ponieważ kręcę z laptopa. To się rusza. Okej, no i będzie. Teraz biorę dwie gumki znowu i nakładam tak. Cały czas biorę dwie gumki. Też tak tutaj dwie gumki i nakładam tak. Mamy. Idziemy dalej. Jedną gumkę nakładamy tak. Po jednej gumce. To jeszcze nie koniec nakładania, czekajcie. Okej, dotąd. Biorę haczyk i to przenoszę na górę. Chyba to widać. Tutaj. Okej. Okej, dotąd. I tutaj teraz mamy. Biorę dwie, jedną, dwie gumki. Jedną na razie potrzebujemy tylko. I na tle trzy, cztery razy zawijamy.
Tak, przepraszam Was,
O, nie jest tak źle. To mi przypomina te pokerowe wieczory i picie wujka Eryka.
jeśli widać. O, i to wszystko
Pamiętaj,
kładę na ten kołek. Czekajcie.
przygoda z
Tak wygląda na tym kołku. I teraz robię tak samo tutaj. Ok. Super. Czekajcie, bo mi się tylko dwa razy zaplotło. Ok. Proszę, widzicie moją nogę? I spod spodu, pod, tej, pod, pod tą potrójną, to biorę te, te dwie pierwsze gumeczki.
A to, taka nie łaskotaj. Co ty mówisz, synu? Ja stoję tu.
Układam je tak. Jeśli to widać. No, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, i tutaj tak samo.
Chyba raczej nie zdążymy zjeść tego bardzo obfitego śniadania. Zaraz wyruszamy do kącić się naszą pechową wyprawę na ryby. O, dzisiaj to nie tak raz jechać podrobić całe zasypane. Wygląda ze
Czekajcie, jeszcze sekundeczkę, poczekajcie. Okej. Tutaj z tego, spod tego to jeszcze nam zostały dwie gumki.
Przynajmniej nie
I je biorę. Najpierw jedną, później drugą.
Nie chcę wyrwać drugiej części.
Okej. To przekładam na ten kołek. Tak samo robię tutaj. To chyba widać, co robię. Teraz robię całe trzy rzędy. Czekajcie, bo coś mi tutaj może lecieć, żeby mnie nie było widać. Bo to było w poprzednim filmiku, mnie widać. Okej. Tak dalej.
Pogadajmy gdzieś na boku. Chodź za mną. Idziemy do cyrku.
Teraz tutaj i tutaj. Tutaj i tutaj.
Nie możesz tu być. Mówiłaś, że nie pójdziesz do dyrektora. Nie mówiłaś, że
Czekajcie sekundę.
Jejku, fryzura masz ekstra! Ty również te śliczne warkocze. Mm, to jest mój pomysł. Jak motyl latam z koralikiem w klacie. No chodź, taką masz sześćdziesiąt jedną ramkę. Siedzisz na moim sercu. Raczej wątpię. A potrafisz tak.
Sekundę. Okej, już mam. Jak to widać, to jedziemy dalej.
Tak, zbieraj go swoim serowy bo to ona jest wielką piękną.
To ja. Okej. Okay. I jeszcze tutaj.
No nie wyjdziemy stąd. My tutaj wszyscy umrzemy.
Okej. Mamy. Teraz tutaj robię w ten sam sposób. Ojej. Czekajcie, znowu mi się jakaś gumka tu.
Ale ty połamałeś wszystkie nasze stylowe, plastikowe łyżki.
Mamy? Teraz zdejmujemy z luma. Lum nam już nie będzie potrzebny. Mamy na szydełku i przenoszę to na tą gumkę. Pękło. Czekajcie sekundę, muszę to na okej. Chyba mam wszystko. Wiecie co, ja wam powiem, że ja tylko chciałam wam pokazać, jak się robi. I nie zależy na tym. Ale zrobię sobie bransoletkę, tak czy siak, żeby wam pokazać, jak się robi. Prze-, przepraszam, może będzie lepsza wersja tego filmu. Chociaż już nie, na, nie naprawię, ale naprawdę was przepraszam, ja nie chciałam. No dobra, nie no. Ten filmik to będzie jakiś totalny kit. Ale okej. Spoko. Dobra, to widzimy się w następnym.